Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. W studiu witam moją gościnię, magister Katarzyna Piątkowska. Dzień dobry. No i mam tu z Tobą pewien problem, bo tak, optometrystka to, to, to jest okej, ale później się zastanawiałem, jaka, jaki będzie odpowiednik kobiecy optyka okularowego i wyszło mi, że optyczka okularowa.
Dzień dobry. Już na początku. Tak jest. Także jestem optyczką okularową.
Witam bardzo serdecznie.
<laughs>
Będziemy rozmawiali o naszej kampanii związanej z badaniem wzroków wśród kierowców, ale zacząłbym od tego, czym jest w ogóle badanie wrażliwości na kontrast i czy to badanie jest istotne.
Mhm. Mhm. Jest bardzo istotne, dlatego że badanie wrażliwości na kontrast pozwala nam ocenić, jak nasz układ wzrokowy e, odróżnia przedmiot od tła tego przedmiotu. Czyli przykład, jak będziemy odróżniać pieszego, który na przykład idzie na ciemno ubrany bokiem e, gdzieś jezdni, bokiem ulicy, e, od tego, mm, od otoczenia, czy w momencie, kiedy na przykład jest ciemno. Więc jest niezwykle istotne, szalenie ważne dla naszego bezpieczeństwa.
A czy tutaj w studiu też na przykład moglibyśmy to określić tak, że nie wiem, bardziej ciebie wyraźnie widzę na tym tle, tak? Dobrze to rozumiem?
Tak, tak. Jeżeli jakby im jest większy kontrast, tym jest łatwiej jakby zauważyć różnicę. Problem pojawia się, kiedy ten kontrast robi się mniejszy jakby i wtedy trudniej jest nam odróżnić element od tła, na którym się znajduje.
Czyli co wtedy widzę?
Wtedy widzisz po prostu jakby gorzej i musisz jakby musisz większą uwagę, bardziej się skupić podczas prowadzenia samochodu w tym wypadku.
Um, jakie są optyczne rozwiązania w takim razie dla kierowców i co te rozwiązania mogą nam dać?
Mhm. Rozwiązań jest cały szereg tak naprawdę.
Hmm.
Jest to grupa produktów, która się bardzo rozwija. No na przykład, jeżeli mamy pacjenta w gabinecie, który uskarża się na to, że ma problem z oślepiającym światłem w cią- słonecznym w ciągu dnia, jest to dla niego jakby bardzo intensywne światło, przeszkadza mu w prowadzeniu, wtedy chętnie polecamy mu okulary z filtrem polaryzacyjnym, ponieważ ten filtr będzie eliminował nam odblaski, będzie nam powodował, że jakby to widzenie jest bardziej komfortowe, że jest wyraźniejsze. Jeżeli mamy pacjenta, który, którego jakby to światło nie oślepia, ale jest dla niego męczące, powoduje, że musi mrużyć oczy, że potrzebuje otwierać i zamykać przysłonę przeciwsłoneczną, która znajduje się w naszym samochodzie, no to dużo bardziej komfortowym rozwiązaniem dla niego będzie rozwiązanie okularów z fotochromem dla kierowców, ale podkreślam specjalnym dla kierowców, ponieważ klasyczny fotochrom, czyli szkła, które barwią się w, na zewnątrz, a w pomieszczeniu się odbarwiają, barwi się pod wpływem działania promieniowania ultrafioletowego. Natomiast szyba samochodowa częściowo to promieniowanie odcina, w związku z czym taki klasyczny fotochrom będzie nam tylko w niewielkim stopniu zabarwiał się za szybą samochodową. Natomiast są rozwiązania na rynku, które powodują, że fotochrom będzie za szybą samochodową, taki specjalny fotochrom dla kierowców, będzie barwił nam się w pełni. Czyli wtedy jakby też będzie nas chronił, będzie zapewniał komfort jazdy w świetle słonecznym.
Przyznam się, że brzmi to tak bardzo skomplikowanie, że aż się boję pójść zbadać wzrok.
<laughs> No, <laughs> nie, to jest absolutnie nic skomplikowanego. Jest to rozwiązanie, które, które daje nam jakby bardzo duży komfort, no bo pełni funkcję taką trochę okularów przeciwsłonecznych. No a jak wchodzimy do pomieszczenia, no to wtedy mamy normalne, jakby bezbarwne szkła.
No tak, ale to mówimy o okularach, a co z soczewkami?
Mhm.
Czy też sobie możemy jakoś poradzić?
Oczywiście, że tak. Soczewki kontaktowe również są dobrym rozwiązaniem do, do, dla kierowców, pod warunkiem, że jakby nie mamy zaburzeń filmu łzowego, czyli jakby mówiąc troszeczkę proś- bardziej takim prostym językiem, pod warunkiem, że nie odczuwamy suchości na powierzchni, na powierzchni naszego oka, no i że nie ma jakichś przeciwwskazań, które możemy wykluczyć w trakcie, w trakcie badania.
Co to może być na przykład takim przeciwwskazaniem?
Przeciwwskazaniem na przykład może być cukrzyca. Przy cukrzycy raczej nie aplikujemy, nie aplik- nie aplikujemy soczewek, soczewek kontaktowych.
Dlaczego w takim razie warto mieć jedną parę, więcej niż jedną parę okularów, albo więcej niż jedną parę soczewek, albo może jedno i drugie?
Powiem szczerze, że ja osobiście jakby lubię to tłumaczyć pacjentom na przykładzie. Na przykład butów. Buty mamy do biegania, buty mamy do, na jakieś imprezy, buty mamy na siłownię. Dlaczego? Dlatego, że znajdujemy się w bardzo różnych sytuacjach i pełnimy bardzo różne role w ciągu dnia. Dokładnie tak samo jest z naszymi oczami. One jakby w zależności od sytuacji, w której się znajdujemy, czyli na przykład odchodząc na chwilę od tematu prowadzenia samochodu, uprawiamy sport, wtedy wygodniej nam będzie w soczewkach kontaktowych, ale na przykład kiedy pracujemy długo przy komputerze, mogą nam się lepiej sprawdzać, sprawdzać okulary.
Zastanawiam się, czy to nie jest trochę tak, że jak kupujemy ubezpieczenie do samochodu albo tam kolejne gadżety jakieś do telefonu, to one są nam tu i teraz bardzo potrzebne, a ze wzrokiem to sobie tak mówimy, a to może jeszcze z dwa tygodnie, czy dwa miesiące, czy tam dwa lata poczekam, bo w sumie to jeszcze widzę, ale no może trochę mi się rozmazuje, ale jeszcze na tyle dobrze jest, że, że widzę w miarę dobrze.
Mhm. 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 Mhm.
I odkładamy to.
No niestety tak. Niestety tak, jakby my się trochę przyzwyczajamy do tego, jak widzimy i nawet jeżeli zauważamy, że jakby to widzenie się pogarsza, często jednak z tym badaniem zwlekamy, co jakby no, szczególnie jeżeli chodzi o kierowców, no nie jest właściwym postępowaniem, ponieważ wpływa znacznie na obniżenie bezpieczeństwa na naszych drogach.
No to o kampanii teraz. Dlaczego właśnie teraz?
Dlaczego właśnie teraz? To jest dobre pytanie, dlatego że ja jak dostałam zaproszenie do wzięcia udziału w kampanii, to też zapytałam, dlaczego <laughs> właśnie teraz, dlaczego nie na jesieni, kiedy jakby ludzie są Łatwiej zauważyć jest, że no jednak to widzenie nie jest takie dobre, bo szybciej robi się ciemno, ten wieczór jest jakby dłuższy. Natomiast zaczęliśmy dyskutować i okazało się też, co ma potwierdzenie w ogóle w badaniach, że my teraz jeździmy bardziej brawurowo. Chętniej naciskamy na pedał gazu, bo czujemy się po prostu bezpieczniej, bo jest, bo jest jasno, jest jakby dzień jest długi. Też chętnie jakby wyjeżdżamy poza miasto na jakieś, na jakieś wakacje, urlopy, wczasy. Często robimy w ten sposób, że wyjeżdżamy w piątek, czyli jesteśmy na przykład cały dzień w pracy, posiedzimy osiem godzin przed komputerem. Nasza koncentracja, oczy to już jakby nie jest to samo, co, co na początku dnia. I siadamy za kółko, no i wtedy co? No szybko, żeby dotrzeć na miejsce. I w ogóle badania też pokazują, że większość wypadków, która się mm, dzieje na drogach, no to dzieje się niestety w okresie letnim jakby i w momencie, kiedy jest dobre oświetlenie, bo my po prostu czujemy się wtedy pewnie.
No to w takim razie zachęcamy wszystkich do badania wzroku, bo to nie boli.
Nie boli absolutnie, jest bardzo przyjemne.
Dziękuję. Magister Katarzyna Piątkowska, optometrystka i optyczka okularowa była moim Państwa gościem. A jeszcze chciałem dodać z tą optyczką właśnie, że rozmawiałem z moim przyjacielem, który redaguje moje książki i Antoni Bojanowski mówi do mnie tak. Przyznam, że nigdy jeszcze nie słyszałem, żeby ktoś używał optyczka, że można powiedzieć na przykład pani optyk, ale że to jest gramatycznie poprawne i że tak można.
Mhm.
Więc może jesteśmy pierwsi w ogóle w Polsce, którzy użyli tego.
Bardzo dobrze. Będziemy przecierać szlaki.
<laughs> Bardzo jeszcze raz dziękuję. Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.